Mikołaj Gogol, Martwe dusze, odcinek 10. Czyta warmiński rolnik, filantrop i wynalazca. Bardzo proszę zasubskrybować mój kanał, to zachęci mnie do dalszego czytania, a w planach mam ambitne powieści klasyczne. Długo myślał, jakimi by słowami objaśnić cel swego przybycia. Chciał już mówić w tym duchu, że dużo słyszał o jego dobroczynności, o rzadkich przymiotach jego duszy i chciał, będąc w tych stronach, osobiście złożyć mu hołd uszanowania, lecz zastanowił się i zauważył, że byłoby to za wiele. Objąwszy jeszcze raz wzrokiem cały pokój, zmiarkował, że słowa dobroczynny, rzadkie przymioty duszy można z powodzeniem zastąpić oszczędnością i porządkiem, i tak przemieniając mowę powiedział, że nasłuchawszy się o jego oszczędności i rzadkim talencie rządzenia majątkiem, uważał za obowiązek osobiście złożyć mu swoje uszanowanie. Zapewne, że można było wymyślić inną jaką przyczynę, ale nic mu wtedy do głowy nie przyszło. Na to Pliuszkin przecedził coś przez zęby, chociaż zębów nie miał. Co? W samej rzeczy nie wiadomo, ale zapewne sens był ten. A żeby cię wszyscy diabli porwali z twojem uszanowaniem. Ale ponieważ gościnność u nas jest w takim znaczeniu, że nawet skąpiec nie jest dość silny przestąpić jej prawa, dodał przeto trochę wyraźniej. Proszę bardzo siadać. Dawno już nie widziałem u siebie gości. Muszę się zresztą przyznać, że w wizytach mało widzę pożytku. Prowadzili nieprzyzwoity zwyczaj jeździć jeden do drugiego, a w gospodarstwie to mitręga. Przytem konie ich trzeba karmić sianem, ja już dawno po obiedzie, a kuchnia u mnie niska, niewygodna, komin cały się rozwalił, zacząć palić, to i pożar może nastąpić. Ot jak dobrze, pomyślał Czycikow, żem u Sobakiewicza zakąsił kawałkiem wątroby i bokiem baranim. A żeby też był choć kłak siana w całym gospodarstwie, mówił dalej Pliuszkin. Trudno, bo i w samej rzeczy co zaoszczędzić, majątek niewielki, chłopi leniwi, pracować nie lubią, myślą tylko jakby pójść do karczmy. Tego tylko wyglądam, jak na starość trzeba będzie iść po proszonym chlebie. Mnie jednak mówili, skromnie zauważył Czycikow, że macie więcej jak 1000 dusz.
A kto to taki powiedział? Powinniście byli w oczy napluć temu, co to powiedział. To jakiś zbytnik, chciał z was pożartować sobie, gadając 1000 dusz, a zacznij rachować, to niczego nie narachujesz. W ostatnie 3 lata przeklęta gorączka sprzątnęła u mnie tłum zdrowych chłopów. Proszę, i wielu umarło? Zawołał z współczuciem Czicikow. Tak, tak, pochowali niemało. A proszę też powiedzieć, ilu też na przykład? Dusz z 80? Doprawdy? Nie mam potrzeby zmyślać. Pozwólcie się jeszcze zapytać, te dusze, zdaje mi się, wyrachujecie od dnia podania ostatniej listy rewizyjnej. To by było jeszcze chwała Bogu, rzekł Pliuszkin, ale od tej pory to ich się zbierze ze 120. Prawdziwie całych 120, zawołał Czicikow i nawet usta otworzył od zdziwienia. Zanadto jestem stary, żeby kłamać. Na siódmy krzyżyk idzie, rzekł Pliuszkin. On obraził się prawie z powodu radosnych okrzyków. Czicikow zmiarkował, że było nieprzyzwoicie cieszyć się z cudzego nieszczęścia, to też westchnął głęboko i wyraził mu swoje współczucie. Niestety, współczucia do kieszeni nie można włożyć, rzekł Pliuszkin. Obok mnie mieszka kapitan. Diabli wiedzą, skąd się tu wziął. Powiada, że krewny. Wujaszku, wujaszku, w rękę całuje, a jak zacznie lamentować, to aż uszy trzeba sobie zatykać. Twarz ma jak burak czerwoną, a niby tylko herbatę pije. Widać, stracił pieniądze, będąc oficerem, albo jaka aktorka go oskubała, bo teraz okazuje współczucie. Czicikow starał się objaśnić, że jego współczucie wcale niepodobne do tego, jakie miał kapitan i że on nie pustymi słowami, ale czynem chciał to udowodnić i zaraz bez ogródek powiedział, że jest gotów przyjąć na siebie obowiązki płacenia podatków za wszystkich mężczyzn zmarłych w tak nieszczęśliwy sposób. Ta propozycja przyprowadziła Pliuszkina w osłupienie. Wytrzeszczył oczy, długo na niego patrzał, wreszcie się zapytał. Czyście wy przypadkiem nie służyli w wojsku? Nie, odpowiedział Czicikow z uśmiechem. Byłem w służbie cywilnej. W cywilnej, powtórzył Pliuszkin i zaczął ruszać wargami, jak gdyby jadł cokolwiek, ale jak to, wszak to będzie ze stratą dla was samych.
Żeby wam dogodzić, gotów jestem na straty. Ach, ojcze, ach, dobroczyńco mój, zawołał Pliuszkin, nie uważając z radości, że z nosa wyglądała mu wcale nie artystycznie tabaka w rodzaju gęstej kawy i poły jego szlafroka, roztworzywszy się, odkrywały widok wcale nieprzyzwoity. Toście dopiero starego ucieszyli, ale Boże ty mój, wszyscy święci patronowie. Dalej Pliuszkin nie mógł i słowa wymówić, ale nie przeszło i minuty, jak ta radość tak bystro i gwałtownie okazana, bystro też i znikła, tak jakby jej wcale nie było, i twarz jego przyjęła znowu wyraz niepokoju. Nawet otarł się chustką, zwinął ją w kłębek i zaczął trzeć sobie wierzchnią wargę. Za pozwoleniem. Jakże to, żeby was nie pogniewać? Wy obowiązujecie się co rok za nich płacić podatki? A pieniądze czy wy będziecie oddawać mnie, czy też do kasy? My oto tak zrobimy. Sporządzimy akt sprzedaży, jak gdyby one były żywe i jak gdyby wyście mi je sprzedali. Tak, akt sprzedaży, rzekł Pliuszkin, zamyślając się i znowu zaczął ruszać wargami. Aha, akt sprzedaży. Wszystko wydatki. Urzędnicy tacy bezsumienni. Dawniej można się było od nich odczepić pół rublem i workiem mąki, a teraz trzeba posłać całą podwodę, a do tego dołożyć 10-rublówkę. Takie łakomstwo na pieniądze. Nie wiem, co się stanie, jak nikt na to uwagi nie zwróci. Ja bym im jakie dobre, zbawienne słowo powiedział. Niech ktoś co chce mówi, ale nie ma nic lepszego od dobrego słowa. Już ja myślę, że ty wolisz pieniądze od słów zbawiennych, pomyślał w duszy Czicikow. A głośno dodał, że on gotów przyjąć na siebie wszystkie rozchody. Usłyszawszy, że nawet rozchody przyjmuje na siebie, Pliuszkin zawyrokował, że gość jego głupiec i że tylko zmyślał, jakoby był w cywilnej służbie. A na pewno był oficerem i bałamucił się z aktorkami. Nie mógł jednak ukryć swojej radości i życzył wszelkiej pomyślności nie tylko jemu, ale i jego dzieciom, nie spytawszy się przedtem, czy je miał lub nie. Podszedł do okna, postukał palcem w szybę i zawołał: Ej, Proszka! W minutę słychać było, jak ktoś wbiegł do sieni. Długo tam coś siedział i stukał butami. Nakoniec drzwi się otworzyły i wszedł Proszka, chłopak 13-letni, w tak wielkich butach, że stąpając o mało nogi mu z nich nie wyłaziły. Dlaczego Proszka miał takie wielkie buty, można się o tem zaraz dowiedzieć. U Pliuszkina dla wszystkich sług dworskich, ilu by ich nie było, znajdowały się tylko jedne buty, które zawsze stały w sieni.
Każdy służący zawołany do pana biegł przez podwórze boso, ale wchodząc do sieni nakładał buty i tak już jawił się do pokoju. Wychodząc, buty stawiał na swojem miejscu i dalej szedł już na własnej podeszwie. Gdyby kto popatrzał przez okno, szczególnie w jesieni, jak się już zaczynają przymrozki, zobaczyłby takie na dziedzińcu susy, jakich najlepsi tancerze na teatrach nie są w stanie zrobić. Proszę popatrzeć, co za pysk, rzekł Pliuszkin do Czycikowa, wskazując palcem na Proszkę. Głupi jak drzewo, a spróbuj cokolwiek położyć, w tej chwili ukradnie. Po co żeś tu, durniu, przyszedł? Powiedz, po co? Tu chwilę zamilczał, na co Proszka odpowiedział mu także milczeniem. Nastaw samowar, słyszysz? Oto weź klucz i oddaj go Marcie, żeby poszła do śpiżarni. Tam na półce są sucharki z kołacza, które przywiozła moja córka Aleksandra. Niech je podadzą do herbaty. Poczekaj, dokądże ty? Dureń, ech, dureń, nogi cię swędzą czy co? Wysłuchaj naprzód. Sucharek, który jest na wierzchu, już się zepsuł. Więc niech go delikatnie oskrobie nożem, a okruchów nie wyrzucać, niech je zaniosą do kurnika. Ale ty to pamiętaj, nie chodź do śpiżarni. Jak nie, to po tobie, już wiesz. Brzozową rózgą, żeby lepiej smakowało. Teraz masz doskonały apetyt, więc żebyś był jeszcze lepszy, spróbuj tylko wejść do śpiżarni. To tymczasem będę patrzał przez okno. Im w niczym nie można wierzyć, ciągnął dalej, obracając się do Czycikowa, gdy Proszka wraz z butami wyszedł. Ale przytem zaczął podejrzliwie spoglądać na Czycikowa. Takie hojne postępki zdawały mu się nieprawdopodobne i on myślał sobie. Diabli go wiedzą, może on tylko pyszałka, jak wszyscy ci utracjusze. Nałże, nałże, żeby napić się herbaty, a potem i wyjedzie. Następnie z przezorności i chcąc go doświadczyć, powiedział, że nieźle by było pospieszyć się z aktem sprzedaży, bo człowiek niewieczny, dziś żywy, a jutro Bóg wie. Czycikow powiedział, że jest gotów, choćby w tej chwili, ale prosił o spis wszystkich chłopów. To uspokoiło Pliuszkina. Można było zauważyć, że zamyślał coś uskutecznić. W samej rzeczy wziął klucze, przybliżył się do szafy, otworzył ją, długo coś szukał między szklankami i filiżankami, a na koniec rzekł. Oto i nie znaleźć, a miałem doskonały likier, jeżeli tylko nie wypili. Ludzie tacy złodzieje, ale zdaje się, że go mam.
Czyczykow zobaczył w jego rękach buteleczkę, tak zakurzoną, jakby była w skórę obszyta. Jeszcze nieboszczka go robiła, mówił Pliuszkin. Szelma klucznica gdzieś go zapakowała, nawet go nie zatknęła, kanalia. Rozmaitego robactwa tam nalazło, ale przecedziłem i teraz czysty zupełnie. Naleję wam kieliszeczek. Ale Czyczykow wymówił się od takiego likieru, mówiąc, że już jadł i pił. Jedliście już i pili? Rzekł Pliuszkin. Naturalnie, człowieka z wyższego towarzystwa wszędzie można poznać. On nie je, a syt. A jeżeli tak jaki taki szubrawiec, to choć ile chcesz go karm, oto na przykład kapitan przyjedzie. Wujaszku mówi, dajcie cokolwiek zakąsić. A ja taki jestem jego wuj, jak on mi dziadunio. Widać, że nie ma co jeść w domu, dlatego też się włóczy. Wszak wy pragniecie rejestru tych wszystkich, którzy już nie jedzą. Ja jak gdybym się domyślał był, spisałem ich wszystkich na osobnej karteczce, żeby przy pierwszym podaniu list wszystkich ich wykreślili. Pliuszkin nałożył okulary i zaczął przewracać papiery, rozwiązywać rozmaite świstki i takim kurzem częstował swego gościa, że ten aż kichnął. Nakoniec wyciągnął jakiś świstek, cały zapisany. Chłopskie imiona obsypały ją gęsto jakby mak. Były tam rozmaite. Był nawet jakiś Grzegorz Dojeżdżaj, nie dojedziesz. Wszystko było przeszło 120. Czyczykow się uśmiechnął, objawił przytem gospodarzowi, że musi przyjechać do miasta dla spisania aktu. Do miasta? Jeszcze czego? A dom jak zostawię? U mnie ludzie to tacy albo złodzieje, albo oszukańcy. We dnie tak okradną, że nie zostawią kołka, żeby na nim szlafrok powiesić. Może macie kogo znajomego? Gdzie znajomi? Wszak moi znajomi albo wymarli, albo przestali być znajomymi. Ach, ojcze, ale prawda, jak to nie mam? Mam! Zawołał. Znam samego prezesa. Bywał u mnie przed laty. Jak to nie mam? Z jednego talerza jadaliśmy. Razem po płotach chodziliśmy. Jak to nie mam? I jaki jeszcze znajomy? Może do niego napisać? Naturalnie, że do niego. Taki dobry znajomy. W szkołach byliśmy przyjaciółmi. I na tej drewnianej twarzy raptem błysnął ciepły płomień. Wyraziło się nie uczucie, ale jakieś blade odbicie uczucia. Zjawienie podobne nieoczekiwanemu pokazaniu się topielca na powierzchni wody, które wywołuje radość w tłumie stojącym na brzegu.
Ale na próżno cieszyli się bracia i siostry, zarzucają sznury i czekają, czy nie błyśnie znów głowa albo zmęczona walką ręka. Zjawienie to było ostatniem. Głucho i pusto i jeszcze straszniejszą staje się potem zasypiająca powierzchnia niemego wód kryształu. Tak samo i twarz Pliuszkina po błysku chwilowym uczucia stała się jeszcze więcej nieczułą i zimną. Leżała na stole ćwiarteczka czystego papieru. Rzekł, nie wiem, gdzie się podziała. Ludzie moi tacy niegodziwcy. Zaczął zaglądać i pod stół, i na stole wszystko przewracał. Na koniec zawołał: Marta! He, Marta! Na wołanie zjawiła się kobieta z talerzem w ręku, na którym leżały znajome już czytelnikowi sucharki. Taka była między nimi rozmowa. Gdzieś podziała złodziejko papier? Jak Boga kocham, nie widziałam, proszę pana. Oprócz małego świsteczka, którym pan nakrył kieliszek. Już ja z oczów twoich widzę, żeś ukradła. Po co ja miałam kraść? Cóż bym miała z tego za pożytek? Czytać nie umiem. Łżesz, wyniosłaś pewnie do diaczka, on umie trochę sylabizować, zatem do niego zaniosłaś. Jeżeli by diaczek potrzebował papieru, to dostanie i obejdzie się bez naszego świstka. Poczekaj tylko. Na strasznym sądzie diabli przypieką cię za to swemi widłami. Zobaczysz, jak przypieką. Ale za co będą piekli, kiedy w rękach nawet ćwiarteczki nie miałam? Mam może inne jakie babskie przywary, ale nikt nie może posądzać mnie o złodziejstwo. A jednak diabli będą cię smażyć. Powiedzą, widzisz, szelmo, co to żeś swego pana oszukiwała? I będą ciebie piec i smażyć. Ja im na to odpowiem, niesłusznie, jak Boga kocham, niesłusznie, ja nic nie wzięłam. Ale oto ona leży na stole. Zawsze na próżne podejrzenie. Pliuszkin w istocie zobaczył na stole swoją ćwiarteczkę i chwilę się zastanowił, żując wargami. Wreszcie rzekł. Cóżeś się tak rozglądała? Jaka gorączka? Powiedz jej tylko jedno słowo, to ona 10 odpowie. Podaj no ognia. List zapieczętować. Stój, poczekaj, ty pewno zapaliłaś świecę, a łój to rzecz bardzo topliwa. Spali się i już nie ma. Tylko strata. Przynieś szczypkę. Marta wyszła, a Pliuszkin siadł w fotel, wziął pióro do ręki i długo jeszcze obracał ćwiarteczkę na wszystkie strony, myśląc, czy nie można by podzielić jej na połowę. Nakoniec jednak przekonał się, że to niepodobna. Wsunął pióro do kałamarza napełnianego jakimś zapleśniałym płynem, na dnie którego było pełno much, i zaczął pisać, stawiając litery podobne do nut muzycznych, a wiersze pisał prawie jedne na drugich, żałując wszelako, że i tak między nimi zostaje się jeszcze dużo czystego papieru.
I do takiej drobiazgowości, do takiego brudactwa mógł zejść człowiek, mógł się tak zmienić. Czy to może być podobne do prawdy? Wszystko podobne jest do prawdy. Wszystko może stać się z człowiekiem. Dzisiejszy ognisty młodzieniec odskoczyłby, gdyby mu pokazali jego portret w starości. Zabierajcież z sobą w drogę, wychodząc z pięknych lat młodzieńczych do wieku dojrzałego, odwagę. Zabierajcie z sobą wszystkie człowiecze uczucia. Nie zostawiajcie ich po drodze, bo ich później nie zbierzecie. Groźna, straszna przed wami starość. Mogiła miłosierniejsza, na niej napiszą, tu leży człowiek, ale niczego nie przeczytasz na chłodnej, bezuczuciowej twarzy nieludzkiej starości. A czy nie macie jakiego przyjaciela, rzekł Pliuszkin, składając list, któremu potrzeba by było dusz zbiegłych? To u was są i dusze zbiegłe? Zapytał bystro Czyczykow. Niezawodnie, że są. Zięć w sądzie się starał, ale powiada, że i ślad ich przepadł. Ale on to wojskowy, majster, gdy ostrogami brząknąć, ale gdy trzeba co w sądzie wyrobić. A ile ich może być, tych zbiegłych? Zbierze się do 70. Czy doprawdy? Jak Boga, kocham. U mnie co roku uciekają. Lud to taki żarłoczny, od próżniactwa przywykł tak się najadać, żeby aż pęknąć, a ja sam nie mam co jeść. Jakbym za nich niedrogo wziął. Więc powiedzcie waszemu przyjacielowi, niechby się tylko 10 znalazło, to już ładny bym miał zarobek. Wszak jedna rewizyjna dusza warta teraz około 500 rubli. Nie, tego i powąchać nie damy przyjacielowi, rzekł do siebie Czyczykow, a potem dodał, że takiego przyjaciela nie może znaleźć, bo wydatki na taką sprawę Bóg wie, co by wyniosły, i lepiej sobie poły odciąć od surduta, jak mieć interes z sądami. Ale jeżeli on, Pliuszkin, rzeczywiście jest w tak wielkiej potrzebie, to ze współczucia gotów jest dać. Ale to taka drobnostka, że nie warto o niej mówić. A ile byście dali? Zapytał Pliuszkin i zaraz przemienił się w Żyda, a ręce jego trzęść się zaczęły jak liście osinowe. Dałbym po 25 kopiejek za duszę. A czy wykupujecie za gotówkę? Tak. Pieniądze zaraz zapłacę. To już też, ojcze, ze względu na moje ubóstwo dalibyście po 40 kopiejek. Szanowny ojcze, rzekł Czyczykow, nie tylko po 40 kopiejek, ale po 500 rubli zapłaciłbym z przyjemnością, bo widzę poczciwego starca, który cierpi z przyczyny swego dobrego serca.
Jak Boga kocham, prawda, rzekł Pliuszkin, zwiesiwszy głowę i powoli kiwając nią. Wszystko dla dobrego serca. Więc widzicie, od razu zgadłem wasz charakter. Dlaczegoż nie miałbym dać po 500 rubli za duszę? Ale środków na to nie mam. Ale 5 kopiejek gotów jestem dołożyć. Tak, żeby za każdą duszę zapłacić do 30 kopiejek. No ojcze, wola wasza, ale dołóżcie choć po 2 kopiejki. Niech i tak będzie. Ale ileż ich macie? Mówiliście, że zbierze się 70. Nie, wszystkich będzie 78. 78, 78 po 30 kopiejek za duszę to będzie... Tu nasz bohater zastanowił się nie dłużej, jak sekundę i rzekł. To będzie 24 ruble i 96 kopiejek. Prosił Pliuszkina o napisanie pokwitowania i zapłacił mu pieniądze, które Pliuszkin przyjął w obydwie ręce i poniósł do biurka tak ostrożnie, jak gdyby miał jaki płyn i bał się go nie rozlać. Doszedłszy do biurka, popatrzał on na nie jeszcze raz i położył je także bardzo ostrożnie w jedne ze szuflad, w której zapewne tak długo będą pogrzebanymi, póki ojcowie Karp i Polikarp, dwaj popi jego wioski, nie zagrzebią jego samego, co wielką sprawi radość zięciu i córce, a może być i kapitanowi, który się przymówił do jego pokrewieństwa. Zamknąwszy pieniądze, Pliuszkin siadł w fotel i zdawało się, że nie miał już przedmiotu do rozmowy. Wy już zabieracie się jechać? Rzekł, widząc poruszenie Czicikowa, który chciał wyciągnąć tylko swoją chustkę do nosa. To zapytanie przypomniało mu, że w rzeczy samej nie miał tu co więcej robić, to też odpowiedział, biorąc za czapkę. Tak, tak, już czas. A herbatę? Nie, już lepiej herbaty napijemy się innym razem. Jak to? A ja kazałem nastawić samowar. Muszę prawdę powiedzieć, że ja niewielki smakosz herbaty. Napój drogi, przedtem cena cukru niemiłosiernie podskoczyła. Proszka, już nie potrzeba samowaru. Sucharki odnieś, Marcie, słyszysz? Niech je położy na tym samym miejscu, albo nie. Podaj je tutaj, ja sam je odniosę. Bądźcie zdrowi, ojcze. Niech was Bóg błogosławi, a list oddajcie prezesowi, niech go przeczyta ten mój stary znajomy.
Następnie to dziwne zjawisko, ten najeżony starzec wyprowadził gościa na ganek, potem kazał zamknąć bramę, obszedł wszystkie magazyny, żeby zobaczyć, czy stróże stoją na swoich miejscach. Poszedł następnie do kuchni, w której pod pretekstem, żeby skosztować, czy dobre jadło, najadł się zupy z kaszą i wyłajawszy wszystkich za złodziejstwo i złe sprawowanie, powrócił do swego pokoju. Koniec odcinka 10. Odcinek 11 jutro. Bardzo proszę o subskrypcję kanału, bo mam zamiar czytać więcej powieści ciekawych i to mnie motywuje do działania.